E, a więc znalazłam ciało e, sokoła. E, nawet go nie widziałam, tylko pojawiło, pojawiło mi się.
Cały czas z nim byłaś.
Byłam z Aszem i potem sobie poszli razem. A potem ja wychodzę.
Ja poszedłem światło naprawiać.
Pytanie, czemu ty nie
Skąd mamy mieć pewność?
Coś...
poszłeś świateł naprawiać?
No bo koń...
Coś tu Kinga śmierdzi.
No bo jak skończyłam taska, to akurat zgasło światło. I wtedy wyszłam i znalazłam ciało sokoła.
No to czemu nie poszłeś? Mi się timing coś nie zgadza.
Gdzie? <laughs> No bo ja nie wiedziałam, gdzie mam iść.
Znaczy niby robiła taska z tym gdakaniem, nie? Ale no, impostor też może.
No.
No ale, ale ja nie wiedziałam jakby, jak
Ale mi się wydaje, że to Krzysiu, bo
Ale bardziej
to.
tylko on sabotaż ogarnia.
podejrzane. Bardziej podejrzane. Dlaczego ja? Były sabotaże w pierwszej rundzie, y, grze.
A właśnie, ja nie wiem, jak sabotować w ogóle.
I... I... Wtedy byłeś... A nie, wtedy był Sokół.
Krzysiek coś za bardzo oskarża w tej rundzie. Ja myślę, że to Krzysiek.
A myślę, że to Kinga.
Jestem niewinny.